Ta kiełbasa wisi nie w lodówce, a w chłodnej spiżarni i powoli wysycha. Kiełbasa bez wędzenia, wykonana głównie ze schabu. Zapraszam na film. Witam Was serdecznie. Po raz kolejny pokażę Wam, jakie to jest proste. Co prawda nic się nie dzieje samo. Trochę pracy trzeba włożyć, no i trochę cierpliwości trzeba wykazać. Ale filozofii w tym wielkiej nie ma. Oczywiście pewnych zasad trzeba przestrzegać i albo się zna mechanizmy, które rządzą światem mięs, które przechodzą procesy fermentacji, albo się ich nie zna i postępuje się bez uchylania od wyznaczonego toru. Ja postaram się taki tor dzisiaj wyznaczyć, ale też i zachęcam do zgłębienia tej wiedzy, jak to się dzieje, że mięsko potrafi w warunkach takich, jakie ja zaprezentuję, przetrwać dni, tygodnie, nawet miesiące. I tak naprawdę lodówka jest niekonieczna. Naprawdę niekonieczna. To są wszystko siły natury. Zresztą koniec gadania. Schab generalnie się na kiełbasę prawie że nie nadaje. No co prawda sam zrobiłem kiełbasę schabową i była zacna i fajna i widziałem też pojawiły się inne takie filmy. Niemniej jest to mięso rzadko w kiełbasie stosowane, ale jak najbardziej się nadaje. Bo wyobraźcie sobie schab dojrzewający, tudzież schab suszony. Pięknie wygląda, wspaniale smakuje. No to zróbmy wersję taką może bliższą kiełbasie. Zróbmy kiełbasę, która będzie bazowała na takim schabie i na tych właśnie zasadach. Dorzuciłem do tego schabu, bo łącznie mam wszystkiego 3 kg. Dorzuciłem 150 gramów słoninki i to takiej zwykłej, cienkiej, jaką to teraz w sklepach łatwo dostać. No schab oczywiście trzeba będzie te przyległości poodcinać. Odetnę też tą całą błonę, wykorzystam ją do czegoś innego, do tej kiełbaski jej dawał nie będę, ale przyległości po odcięciu takim zamaszystym zmielę na sitko 8 mm, a resztę pokroję nożem w kostkę, taką dość drobną, w okolicach centymetra. Przygotowałem sól zwykłą i sól peklującą. To, skoro ma być niewędzone, nie przechowywane w jakiś sposób szczególnie bezpieczny, mam na myśli lodówkę, to powinno być przesolone. I jest tutaj po 20 gramów soli na każdy kilogram. Jest to pół na pół sól zwykła i sól peklująca. I ja jestem przekonany, Że na samej soli zwykłej tak, żeby się udało. No, może by trzeba było dać jej troszeczkę więcej. Łyżeczka cukru na tą całość. Mam tutaj dwie łyżeczki pieprzu, łyżeczkę zmielonego czosnku, łyżeczkę tymianku, co tu jeszcze mam? Łyżeczkę kozieradki, bardzo ważne. I po pół łyżeczki takie akcenty ziele angielskie i kolendra mielona. To wszystko. Jak chcecie sobie coś dorzucić do tego, nie widzę zakazu. Koniec gadania, po prostu pokażę w narracji. Opowiem, co robił będę. Ze sporym zapasem odkrawam wszelkie przyległości i kroję je na kawałki pasujące do maszynki. Odkrawam mizdrę, tą białą błonę, nie użyję jej w tej kiełbasie, ale znajdzie inne zastosowanie. Odkrojone części mielę na sitko 8 mm wraz z kawałkami słoniny. Schab kroję na plastry, a potem w kostkę około 1 cm. Dodaję przyprawy i mieszam. Wynoszę do chłodnej spiżarni na jeden dzień. Następnego dnia ugniatam mięso z dodatkiem 100 ml wody, a gdy zacznie tworzyć bardziej spójną masę, to ładuję na dziewarkę. Napełniał będę jelita wieprzowe 28-30 mm. Wypełniam je maksymalnie i dlatego odkręcam pętka już na tym etapie. Wieszam, by ociekła.
Potem kiełbaski wiszą w temperaturze pokojowej przez 2-3 doby i podsychają. W tym czasie inicjują się procesy dojrzewania. Co ważne, w tym czasie trzeba je przesuwać na kiju i tak układać, by się nie stykały. Na koniec tego etapu widać, jak podeschły. Znoszę je do chłodnej spiżarni. Jest tam w tym okresie około 14 stopni Celsjusza i wilgotność powyżej 60%. Wiszą tam około 3 tygodni. W kolejnych dniach było tam chłodniej i bardziej sucho. Na ostatnie 2 dni umieściłem je w dojrzewalni 10 stopni i wilgotność około 80%. Nadszedł ich czas. Sprawdźmy, czy warto było czekać. Warto czekać na tego typu kiełbaskę i jak widać, wcale nie trudno ją zrobić. Ja na końcowy etap włożyłem sobie na 2 ostatnie doby do mojej chłodni dojrzewalni, ale to dlatego, że tam panuje większa wilgotność i chciałem, żeby trochę tej wilgotności kiełbaska z powrotem dostała. Ale jeżeli nie ma takiej chłodni, to wystarczy to zawinąć w papier, włożyć do foliowego worka i zostawić na 2 doby w lodówce i efekt będzie podobny. Resztkowa wilgotność, która jest tam jeszcze w środku, rozłoży się na całość, na całą objętość kiełbaski. I warunkiem jest to, że trzeba mieć chłodną spiżarnię, takie miejsce, gdzie jest w miarę wilgotno, w miarę chłodno, tak jak pokazywałem. No i co najważniejsze, to musi być pomieszczenie wolne od wszelkiego rodzaju oczywiście pleśni za szafkami i tym podobnych zagrożeń tam nie powinno być. Czyli pomieszczenie ma być czyste i wolne od wszelkiego rodzaju zarodników pleśni. No ja to osiągam za pomocą ozonatora, bo wiadomo, że takie pomieszczenie, nawet jeżeli teraz jest, to za miesiąc, za dwa, za trzy może już tak bezpieczne nie być, ale jeżeli używa się ozonatora i raz na jakiś czas cyklicznie to ozonowanie poprawia, to pomieszczenie udaje się utrzymać i w czystości fizycznej, i tej także mikrobiologicznej. Na tym etapie to oczywiście może nadal wisieć, może jeżeli już macie takie warunki bardziej chłodnicze, można tam zostawić to z czasem, zwłaszcza jak się temu pomoże, to może porosnąć też białą pleśnią, to jest dodatkowe Szlachetne wzbogacenie smaków i aromatów tej kiełbasy. Można ją też teraz na tym etapie poddać wędzeniu zimnemu po to, żeby zakonserwować i też wprowadzić nowe jeszcze elementy. Można też zapakować próżniowo i przechowywać dalej. Także wszystko jest możliwe, ale co najważniejsze, na tym etapie można już ją jeść. I to właśnie do tego dążę, do spróbowania. Tak to wygląda. Ale zapach już po rozkrojeniu bardzo intensywny. A jak teraz zbliżam do nosa, to <laughs> rozpływam się w chęci zjedzenia tego. Ukroję, a może z tego będzie mi łatwiej ukroić. Widzicie, jak to wygląda? O. W środeczku pyszne, duże kawałki mięsa o niesamowitym aromacie. <laughs> Ci wszyscy, którzy lubią wędliny dojrzewające, będą zachwyceni. Odpowiednia oczywiście ilość soli, odpowiednia ilość przypraw, takie jakie tam chcecie. To nie ma większego znaczenia, bo smak zawsze jest najważniejszy wasz, a nie mój. Ale chodzi o samą metodologię. Ta wędlinka musi trochę powisieć, muszą zadziałać bakterie, które są odpowiedzialne za procesy dojrzewania. Musi się delikatnie obniżyć pH w kiełbasce, dzięki temu ona się staje bezpieczna. Kolonizujące ją bakterie zabezpieczają też przed zewnętrzną infekcją. No oczywiście, jeżeli ktoś się bardzo postara, czyli powiesi to w zapleśniałym pomieszczeniu, no to kolonizacji wrogiej się nie da uniknąć. Bardzo ładnie pachnie. Bardzo fajnie smakuje. I to, co bym chciał powiedzieć, to jest minimalny okres. Można to zostawić jeszcze na tydzień, na dwa, na trzy, myślę, bez większych zmian. Oczywiście, o ile w tym pomieszczeniu nie jest za sucho, nie jest za bardzo sucho. Jeżeli się wilgotność utrzymuje w okolicach tam 50-60%, to się to powinno udać. W innym wypadku będzie po prostu bardzo, bardzo mocno wysychała. Tutaj jeszcze tej wilgotności jest naprawdę Ale mi ślinka leci, przepraszam. Tej wilgotności jeszcze jest naprawdę sporo w tej kiełbasie. Ona jest już oczywiście sucha, ale nie wysuszona totalnie, także mówię, nawet bez zmian, bez chłodni, bez niczego, myślę, że tydzień, 2 tygodnie to jeszcze spokojnie mogłaby powisieć i nabierać smaku. Oczywiście im dłużej powisi, tym bardziej będzie sucha, ale już na tym etapie cudnie pachnie i bardzo, bardzo fajnie smakuje. Jak widać, bez specjalnego sprzętu, bez wędzarni. Nadziewarka, no oczywiście, ale tak naprawdę maszynką do mięsa, nawet bardzo podobna, jest taki film na kanale, tutaj daję link, palcówka, tradycyjna kiełbasa, którą się palcem nadziewa. Jest bardzo podobna do tej, tylko tutaj ona jest wykonana właśnie z innego mięsiwa, czyli ze schabu, bo skoro schab dojrzewający można, taki suszony, dojrzewający, bo to różnie to ludzie nazywają, ale nawet jeżeli przyjmiemy, że jest to krótki okres, tydzień czasu i nie było tam czasu na to, żeby zaszło jakieś potężne dojrzewanie, to i tak, i tak te procesy dojrzewania się zainicjowały i wystąpiły, no bo nie ma na to wyjścia. Te bakterie są mezofilne, temperatura w okolicach pokojowej lub trochę wyższa, one zaczynają działać w mięsie i procesy się rozpoczynają. Nie są tak głębokie jak w tym. Mam na myśli tu oczywiście ten schab taki suszony, sól, cukier, <clears throat> czy też sól z przyprawami i takie tam 3 tygodnie na wykonanie takiego schabu. Tutaj jest to w wersji kiełbasianej i jest bardzo ciekawe. Jest bardzo ciekawe. Czy lepsze od schabu? Można się zastanawiać. Myślę, że dużo tutaj mają znaczenie przyprawy. Na pewno jest bardziej wyraziste w smaku. Podoba mi się, mam nadzieję, że Wam się też podoba. Spróbujcie sami, żadnej filozofii nie ma. Oczywiście jak macie możliwość, to wędzenie wskazane, ale jeżeli nawet nie ma wędzenia, a są takie warunki, jakie ja tu zaprezentowałem, to też bardzo szlachetną wędlinę da się zrobić. I ciężko taką kupić w sklepie, a jeżeli już, to za worki pieniędzy. Poproszę o łapki w górę, będę wdzięczny za komentarze. Ja Was pozdrawiam, czekam też na Wasze pozdrowienia i serdecznie, serdecznie zachęcam do wykonania. To może być kiełbasa świąteczna. Macie jeszcze czas, żeby ją do świąt wykonać. Jedna z kiełbas świątecznych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej, cześć.